Hej, hej, cześć, Kulon dziewięćset dwanaście i teraz spróbuję się zająć takim tematem małego akumulatora A G M. No, małego jak małego, może takiego troszkę bardziej wypasionego jak do motocykli, trochę jak u do U P S-a. Yy, mam właśnie takiego S S B osiemnaście amperogodzin rozładowanego Alfabatem w czasie testu po naprawie. No i spróbuję tutaj takim trybem bez większych udziwnień sprawdzić, znaczy doładować, sprawdzić faktyczną pojemność według Kulona. Czy to się sprawdzi mniej więcej, że ma te osiemdziesiąt, tam nie wiem, było jeden procent czy jakoś tak. No i niech się naładuje z powrotem. Do takiego trybu no, trzeba użyć właśnie trybu serwisu akumulatora yy, rozszerzonego. Wybieramy dwunastowoltowy, osiemnaście amperogodzin, tyle ma. Ładowanie tak, jak widać napięcie jest początkowe dwanaście i cztery dziesiąte wolta, więc AlfaBat go męczy mocno, ale, ale nie rozładował go jakoś tak specjalnie. Dla akumulatorów A G M-owych to napięcie jest w granicach tak czternaście przecinek cztery do czternaście przecinek dziewięć w zasadzie. No spróbujmy go tak mniej więcej dobrze naładować. Idziemy górną granicą. czternaście i dziewięć napięcie końcowe. Załóżmy, że od czternaście przecinek cztery prąd będzie się zwie-, zmniejszał, ale ja tutaj chcę ten prąd troszeczkę zwiększyć i dwie dziesiąte C dla A G M-a to żaden problem. Dlatego tutaj troszeczkę zmieniam domyślne nastawy Kulona. Asymetrii nie trzeba, bo akumulator jest całkiem, w całkiem dobrej kondycji. Kończymy po spadku prądu. Bardzo ładnie Kulon podpowiada do dwóch dziesiątych ampera. Myślę, że szesnaście godzin to, to, to jest za dużo. Ja to ograniczę. Skoro dałem prąd dwa razy większy tutaj, to, to sobie czas skrócę dwa razy mniejszy. Z tego co pamiętam, w osiem godzin powinien się wyrobić, a jak się nie wyrobi, to zobaczymy, co z tego wyniknie. Dodatkowego doładowania nie będzie. Jedno poru, jeden cykl sprawdzenia, czyli się akumulator naładuje, czy dom doładuje, potem się rozładuje i jeszcze raz na koniec się naładuje. No ja chcę oczywiście go rozładować tak porządnie do dziesięć i pół wolta prądem właśnie C dwadzieścia, żeby tutaj już nic nie przeliczać i sprawdzić faktyczną pojemność. Pauzę między jednym a drugim zrobimy pół godziny, tu nie ma co za dużo czekać, nic to wiele nie da. Nie, trybu dodatkowego rozładowania nie włączę, bo po co? Tylko podstawowy. Czyli mamy ładowanie załatwione bez asymetrii, koniec, dobrze. Do dodatkowego ładowania nie trzeba, jest rozładowanie.
Ustawione jeden cykl powtórek. Dobra, start. A ja sobie przy okazji jeszcze będę to monitorował w aplikacji Kulon dziewięćset dwanaście. Wszelkie, wszelkie te nastawy zrobiłem z przeglądarki, a podgląd parametrów ładowania w aplikacji będzie. Przynajmniej na czas działania będę widział na bieżąco, jak to wygląda. Jeszcze zobaczymy, dokąd ten prąd dojdzie. Takie płynne, fajne rozpoczęcie. No, miało być trzy i sześć dziesiątych. Mniej więcej na takim poziomie się y, wartość tego prądu ustabilizowała. Tutaj jest trzy pięćdziesiąt dziewięć. To w zasadzie jest powtórka tego, co pokazuję w przeglądarce. No i cóż, czekamy niecierpliwie, albo raczej cierpliwie na zakończenie. No i tak troszkę pewnie już przed końcem małe wejście. jedenaście przecinek szesnaście wolta, zero przecinek dziewięć ampera. Rozładowuje się ten akumulatorek już prawie siedemnaście i pół godziny. siedemnaście godzin dwadzieścia sześć minut. piętnaście i sześćdziesiąt dziewięć setnych amperogodziny. Tutaj są te ustawienia zrobione ręcznie przez okienko przeglądarki. No tak szybko licząc, to akumulator już ma więcej niż osiemdziesiąt jeden procent znamionowej pojemności. No a tak to wygląda w aplikacji Kulon dziewięćset dwanaście. Przeszło pierwsze doładowanie, mała przerwa i rozładowanie, ale jakieś tam dłuższe czy obszerniejsze omówienie będzie pod koniec. Na razie tylko pokazuję, że trwa. Napięcie sobie już chyba coraz szybciej spada. Prąd ciągle taki sam. piętnaście sześćdziesiąt dziewięć setnych amperogodziny już jest wyładowane. Czekam na koniec. Ciekawe, ile będzie. No i jestem na podsumowaniu. W przeglądarkowej wersji tutaj Kulon mówi szesnaście przecinek sześćdziesiąt trzy amperogodziny zostało cenione jako pojemność na rozładowaniu prądem dwudziestogodzinnym. Pojemność znamionowa to jest osiemnaście amperogodzin, więc tu mamy praktycznie dziewięćdziesiąt dwa procent sprawności akumulatora. No oczywiście jest to pojemność wyliczona po wcześniejszym doładowaniu, rozładowaniu i ponownym naładowaniu akumulatora. Alfa Bacik tam wyliczył troszkę ponad osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden czy dwa, jakoś tak to było. Zerknę jeszcze tutaj do aplikacji Kulon dziewięćset dwanaście, jak to wyszło.
Jeśli chodzi o napięcie, całość trwała trzy godziny pięćdziesiąt dwie minuty około mniej więcej. osiem amperogodzin zostało władowane, czyli niecała połowa tego, co wyładował AlfaBat, szacując pojemność całego akumulatora. No ja się tego spodziewałem, wiem, że tak jest. Także tutaj mnie, także tutaj mnie nic nie zaskoczyło. Tak to wygląda w całości. Tutaj można przybliżyć prąd w tym pierwszym doładowaniu. trzy i sześć dziesiątych ampera było ładnie ładowane, potem sobie ładnie spadał i rozładowanie odbywało się prądem minus zero przecinek dziewięć. No i tak jak miało być. Jedynie co tutaj mnie tak zastanawia, że to ładowanie mogło być troszkę dłuższe. Tutaj prąd jeszcze się nie ustabilizował tak całkowicie na, najmniejsz-, na najmniejszym poziomie. Spadł do, do zero przecinek dwa, tak jak to było założone. Pojemność rozładowania, no najlepiej to będzie sobie z historii zobaczyć, szesnaście przecinek sześćdziesiąt trzy amperogodziny, ale potem w ładowaniu zasadniczym szesnaście przecinek siedemdziesiąt jeden zostało władowane. No dobrze, że więcej, ale tak troszkę, to znaczy zbyt mało. Nie wiem, czy sprawność akumulatora jest tak dobra, żeby z powrotem z tego szesnaście siedemdziesiąt jeden od, odzyskać szesnaście sześćdziesiąt trzy. No więc, żeby poprawić tą sytuację, a przynajmniej spróbować poprawić, wpadłem na taki pomysł, żeby jednak nie kończyć tego ładowania na takim właśnie, na takich ustawieniach, jakie tu wcześniej zaproponowałem, tylko spróbuję troszeczkę to jeszcze zmienić, ale powrócę sobie do strony konfiguracyjnej. Także tutaj zatrzymuję. czternaście dziewięć zostawiam, bo to jest temperatura pokojowa, jest to A G M. czternaście cztery napięcie początku zmniejszania prądu zostawiam. Asymetrii nie będę włączał, bo po co? To jest dobry akumulator, widać, że sprawność powyżej dziewięćdziesiąt procent. Jedynie tutaj ten prąd końca ładowania. Yy, normalnie jeden procent z osiemnastu amperogodzin to by było zero przecinek osiemnaście ampera. W tej chwili mam ustawione troszkę ponad jeden procent i to źle. Zwykle akumulatory A G M-owe kończą ładowanie przy prądzie zero przecinek pięć do zero przecinek siedem procent. Co tutaj się da zmienić? piętnaście, dziesięć. Spróbuję zakończyć ładowanie z takim parametrem. Zobaczymy, ile uda się dołożyć jeszcze tych amperogodzin. Start. W tym okienku tutaj będziemy liczyć od początku. No ale tutaj co prawda było parę godzin przerwy, więc pewien ładunek tutaj jeszcze wejdzie. No sam jestem ciekaw jaki. Drugiego rozładowania przynajmniej w tej chwili prądem C dwadzieścia robił nie będę, ale fajnie by było jeszcze troszeczkę do tego do akumulatora doładować. No i jest. Myślałem, że to będzie dłużej trwało, ale się skończyło. W tej chwili w zasadzie już jest świeżo po zakończeniu. O, teraz się włączyła pauza przed rozładowaniem akumulatora. Ja akurat rozładowywać nie chcę.
Więc szybko będę kończył tutaj tą akcję, a zobaczę sobie to jeszcze w aplikacji, co się stało. Tu mnie interesuje tylko, ile zostało władowane. No jestem w aplikacji Kulon dziewięćset dwanaście. No, jak widać, troszeczkę, troszeczkę się udało doładować. W historii widać jest zero przecinek czterdzieści dwie setne amperogodziny. No i super sprawa. Na tej pojemności osiemnastu amperogodzin doładowanie pół, no może nie całej, ale pół amperogodziny prawie, że to już jest dobrze. Tak to wygląda napięciowo. czternaście dziewięć ładowareczka osiągnęła, czyli kulon. Tak wyglądał prąd ładowania. Początkowo jakiś tam większy pik zero przecinek sześć ampera. Ile to trwało godzin? Kursor pierwszy, kursor drugi. Według tutaj informacji, które podpowiada program, trwało to dodatkowe dwie i pół godziny. No super sprawa, dwie i pół godziny takiego sobie łagodnego, można powiedzieć, wysycania. No więc to jest taki, taka sugestia dla ustawiających ładowanie dla akumulatorów A G M. Ładujemy do spadku prądu mniej więcej do poziomu jednego procenta, a nawet mniej. jeden procent, a szczególnie więcej niż jeden procent, to jest trochę dużo. Granica około zero przecinek siedem dla w miarę sprawnych akumulatorów wydaje mi się będzie całkiem odpowiednia i daje to nam ten czas takiego fajnego, troszkę dłuższego wysycania mniej więcej stałym prądem. Można by ewentualnie dać nieco mniejszy prąd, niżej go ustawić, tą granicę zero przecinek sześć do zero przecinek siedem procent pojemności znamionowej dla C dwadzieścia, dać nawet pół procenta, może jeszcze mniej, z tym, że wtedy warto by było się ograniczyć czasowo, żeby to zbyt długo nie trwało. Kto ma wprawę, kto wie mniej więcej ile takie ładowania trwają, w zależności od ładowania, w zależności chociażby od tego prądu głównego z fazy bulk, no to można sobie fajnie dostroić takiego kulona. Skoro tu już jestem, to może jeszcze na przeglądarce pokażę po zatrzymaniu oczywiście, jakby to zrobić dla takiego A G M-ka. To akurat mam tryb ładowania w zakładce serwis, czyli musi być rozładowanie, więc powracamy do ładowania głównego. Tryb rozszerzony i tutaj no dla mojego akumulatora to jest osiemnasto amperogodzinnego. Zobaczmy, jak to wyjdzie. czternaście dziewięć.
Ustawiamy tutaj czternaście cztery, na przykład początek zmniejszania prądu. Ja daję zero przecinek dwa prąd ładowania, zero przecinek dwa C, koniec ładowania po prądzie. No kulon podpowiada właśnie zero przecinek dwa ampera i to jest nieco więcej niż jeden procent i jak się okazuje, nie jest to najlepsze rozwiązanie. Kulon dziewięćset dwanaście potrafi to lepiej zrobić. zero przecinek jeden to jest dużo, dużo lepiej. No, jeśli ktoś chciałby troszeczkę wypośrodkować, to może zero przecinek piętnaście, ale lepiej w, w takim przypadku dać powiedzmy taki prąd i ograniczyć czas do ośmiu, góra dziesięciu godzin powiedzmy. Tak to można by było zrobić nawet w ten sposób, żeby na pewno się ładowanie nie zakończyło przedwcześnie, a tymczasem, a ustawiając czas na dziesięć godzin będzie w sam raz, oczywiście przy takim założeniu, że ładujemy prądem zero przecinek dwa C i w takich granicach napięciowych. Tryb chranienia to już tak, tak jak w innych przypadkach mówiłem, jeśli, jeśli kulon będzie długo podłączony do takiego akumulatora po zakończeniu ładowania, jak najbardziej to warto włączyć, żeby akumulator nie był wyładowany, a szczególnie gdy ładujemy takie małe akumulatorki, bo jakieś tam drobne ułamki amperogodziny dla akumulatorów powiedzmy kilkudziesięciu amperogodzinnych to żaden problem. No i tak to wygląda przy okazji mojego testu ładowania A G M-a. Moja propozycja, jak ustawić kulona dziewięćset dwanaście dla takich sobie A G M-ów. Także na dziś tyle. Hej, cześć, dzięki za uwagę.